Hi! Witam Was bardzo serdecznie. Jest dużo nowych osób na moim kanale, który jest o polaryzacji damsko-męskiej, czyli o przyciąganiu seksualnym, czyli mówimy też o mężczyźnie, kobiecie, o miłości. Dzisiaj będę kontynuować temat miłości. No oczywiście mój, mój kanał jest na temat rozwoju osobistego w szerokim tego słowa znaczeniu, dlatego jest też duchowość, właściwie są finanse również, czyli taki rozwój osobisty w znaczeniu też, czym są pieniądze. A dzisiaj będę kontynuować taki temat o mężczyznach zakochujących się, bo to jest taki temat tajemniczy dla kobiet, tak? Kobiety i mężczyźni różnią się, inaczej postrzegamy świat. Kiedyś miałam takie marzenie, żeby spędzić jeden dzień w umyśle mężczyzny, żeby zobaczyć świat jego oczami, jak on myśli, jak on przeżywa. Na pewno odkryłam to, że mężczyzna jest kimś na zewnątrz, tak jak nasze genitalia, nasze rozrodcze narząda są, kobiece są wewnątrz i między innymi jak jest skonstruowana, jak róża do wewnątrz, tak mężczyzna jest na zewnątrz, też w nieskończoność. Chciałby dotrzeć w nieskończoność, się rozwijać, ale na zewnątrz. Natomiast ten świat wewnętrzny niekoniecznie mężczyznę pociąga. I dlatego w tym nagraniu chciałabym zdradzić taką tajemnicę kobietom na temat tego, jak zbudować taki właśnie romantyczny związek pełen miłości, o którym ty marzysz. Bo kobieta ma to do siebie, że marzy w swoim życiu o związku. I każda, nawet jak mówi, że dobrze jej w samotności, to często dlatego, że się zraniła, że została może zraniona przez mężczyznę i gdzieś tam się skuliła wewnętrznie, ale gdyby tak naprawdę jej się głęboko zapytać i powiedzieć jej, słuchaj, ale ty, ten mężczyzna będzie ciebie prawdziwie kochał i ty będziesz go kochała i ten związek będzie oparty na miłości, to większość kobiet by odpowiedziała tak, to, to, to chcę. Więc mam nadzieję, że na moim kanale znajdziesz dużo treści nowych dla siebie. Kobieta i w ogóle człowiek jest w stanie zakochać się w każdym wieku, być szczęśliwym w każdym wieku, więc nawet jeżeli masz jakieś nieudane związki, to mam nadzieję, że tutaj na tym kanale odkryjesz też, co takiego sprawiło, że może ten związek się jednak rozpadł, albo że nie udało ci się stworzyć takiego związku, jakim marzysz. A marzysz o takim związku, w którym mężczyzna jest tobie zakochany.
I co ciekawe, to nie jest rzecz oczywista i prosta, bo mężczyzna inaczej zakochuje się i inaczej zakochuje się kobieta. Nagrałam właśnie taki filmik, tu go podłączę, żebyś mogła sobie też go oglądnąć. Bo kobieta zakochuje się wtedy, kiedy doświadcza takiej bliskości. Wydziela się oksytocyna w jej umyśle, najczęściej po tym, jak poszła z mężczyzną do łóżka rzeczywiście. Że wcześniej ten mężczyzna niekoniecznie jej się podobał, ale ten mężczyzna, kiedy ją jednak zdobył, to ten, ta bliskość tego ciała sprawia, że ta kobieta, w tej umyśle kobiety zaczynają wydobywać się właśnie substancje odpowiedzialne za zakochanie. Zresztą te same, które pojawiają się w czasie karmienia piersią, między innymi też ze względu na ten dotyk, na tą bliskość i, i pojawia się ta więź z dzieckiem. Natomiast właśnie przy seksie pojawia się ta specyficzna więź z mężczyzną. I w ogóle kobieta funkcjonuje wewnętrznie w, swojej, w swoim świecie uczuć jak ryba w wodzie. I o wiele szybciej przekonuje się o tym, że jest zakochana, umie to nazwać, zobaczyć, zrozumieć, przekonać się, że jest zakochana. Natomiast mężczyzna, który żyje na zewnątrz, nie ma tego samego kontaktu z uczuciami. I on musi najpierw pomyśleć i zdecydować, że jakby wejdzie w ten świat uczuć. Hmm? Że zamknie jedno pudełko, czy tam jedną szufladkę w swojej głowie i otworzy kolejną. I żeby to się wydarzyło, to w jego umyśle nie wystarczy iść z kobietą do łóżka i czuć jej bliskość, bo akurat mężczyzna ma tak szufladki w głowie podzielone, że w innej szufladce ma seks, a w innej szufladce ma miłość. I żeby widzieć w tobie coś więcej niż właśnie przysłowiową pupę, to on potrzebuje zobaczyć to coś w tobie. I właśnie co ciekawe, to coś w tobie, to właściwie okazuje się, że to nie jest to coś konkretnego nawet w tobie, tylko bardziej jego taka wewnętrzna praca i wychodzenie w kierunku do ciebie. Ja pokazuję często moją kulę ziemską, żeby wytłumaczyć zasady polaryzacji. W prosty sposób tłumaczę, że kobieta symbolizuje biegun minus południowy w tej polaryzacji przyciągania, a mężczyzna jest dodatni. I to on potrzebuje zrobić całą tą drogę do kobiety, żeby się w niej zakochać, że to wtedy w jego umyśle zaczynają być produkowane wszystkie substancje odpowie- odpowiedzialne za ten stan zakochania.
I co ciekawe, ta kobieta w ogóle do tego nie jest potrzebna. Kobieta może być tylko taką muzą w ogóle dla mężczyzny, on może z nią nigdy nie rozmawiać. Wystarczy, że spodobała ona mu się z wyglądu, może jest piękna i on już energetycznie, może nawet w wyobraźni, wychodzi w jej kierunku i to już mężczyźnie wystarczy, żeby się zakochać. Natomiast jeżeli już mówimy o tym, żeby budować związek, to mężczyzna, żeby się zakochać w kobiecie, którą już poznał i rzeczywiście ma relację, która mu się może spodobała właśnie fizycznie i, i dąży do tego, aby mieć z nią seks, to żeby wejść na ten twój poziom, żeby się właśnie spotkać w miłości, żeby ten związek był właśnie takim związkiem opartym na wzajemnej miłości, to mężczyzna ma o wiele większą pracę, w cudzysłowie, do wykonania, o wiele większą drogę niż ty. I dlatego nagrywam ten filmik, żebyś miała tę świadomość i też nie ułatwiała tej drogi mężczyźnie. Mężczyzna musi pokonać wielkie przeszkody, pokonać też własny lęk i strach w tej drodze do ciebie wielokrotnie. Musi bardzo dużo działać, wydeptać właściwie tą drogę do ciebie, musi się nachodzić do ciebie, żeby jego umysł wyprodukował te wszystkie substancje, które u ciebie są produkowane wtedy, kiedy ty masz tą bliskość taką cielesną z nim. Więc to jest ogromna różnica i warto to wiedzieć, dlatego że jeżeli kobieta o tym nie wie, często idzie za szybko do łóżka, czyli jakby podaje się mężczyźnie na tacy i on już nie musi tej drogi wydeptywać. I niestety jest tak, że wiele mężczyzn potrafi trwać w takim związku, no dlatego, że mają właśnie może dobry seks, bo kobieta, która się zaangażuje uczuciowo, przechodzi ze swojej półkuli południowej w dodatnią i bardzo pracuje w związku. Gotuje, sprząta, jak ktoś, ktoś to powiedział, chyba, chyba Katarzyna Miller jest takim, jak to się mówi, robotem, wielozadaniowy robot kuchenny, a jeszcze oczywiście w seksie musi być bardzo dobra, tak? No bo jak ty nie będziesz dobrą kochanką, to jeszcze nie wiadomo, może zacznie ciebie zdradzać, nie? Więc te kobiety zaczynają za bardzo się tym przejmować. Ta figura mężczyzny po zakochaniu staje się taka centralna i to one wychodzą ze swojego świata cudownego, świata wewnętrznego do tego mężczyzny. No i niestety plus i plus się nie przyciągają. Między innymi dlatego, że mężczyźni boją się tego świata takiego uczuciowego. To nie jest ich świat.
To jest, to jest obcy im świat i czują taką niechęć. Kobieta, która zbyt szybko chce tak ściągnąć tego mężczyznę z tego świata zewnętrznego do własnego świata uczuć i spotkać się właśnie tam z nim, o tym marzy, nie wie, że jest to takie karkołomne, że jedynie to odstrasza mężczyznę. I w tym nagraniu chciałabym Ci dać taką wskazówkę, żebyś nabrała ogromnej cierpliwości i też dystansu do własnych uczuć i wiedziała, że mężczyzna ma dużo poważniejszą drogę do pokonania, jeżeli macie się spotkać właśnie w tym, tym świecie uczuć, o którym Ty marzysz. Hmm? I rzeczywiście jest to możliwe. To nie jest tylko tak, że ten czternastego lutego to jest dzień taki kobiecy i rzeczywiście gdzieś tam mężczyźni nie lubią tego dnia. I o tym ja mówię w tym nagraniu, że rzeczywiście zobaczcie, że ci mężczyźni tak ten, ten świat tych, tych serduszek, tych, tych uczuć to tak traktują mnie jak mają długie zęby do tego i wolo, woleliby w tym czasie oglądać mecz niż właśnie gdzieś tam um, przy świecach siedzieć. To nie jest ich świat. Ale może być ich świat. Tak samo się mówi, że ten świat seksu to nie jest kobiecy świat, że, że kobiety są oziębłe seksualnie. To jest nieprawda. I jeden i drugi świat jest dla jednej i drugiej osoby, ale dopiero w pewnego rodzaju procesie. Bo kobieta nie jest oziębła seksualnie. Ona marzy o cudownym seksie, ona marzy o cudownym związku z cudownym seksem, ale w, z seksem, gdzie mężczyzna jest w niej zakochany. Hmm? I me, kobieta jest wtedy oziębła, kiedy odczuwa, że ten mężczyzna traktuje ją jednak tak um, trochę przedmiotowo, że widzi właśnie w niej tą dupę, tak? I wtedy kobieta zamyka się i, i nie ma tego najgłębszego spotkania, o którym marzy. Może pracuje, pracuje w, w tym związku, daje, daje i, i, ma, i marzy, żeby otrzymać w zamian tę miłość, natomiast to się nie wydarza, bo ta miłość, która ma przyjść w zamian za twoją pracę, niestety przychodzi z zupełnie innego świata. Ona przychodzi nie ze względu na twoją ciężką pracę, na twoje poświęcenie się, na to, co ty dajesz, ale na to, że mężczyzna zrobi wszystko, całą tą drogę sam. Ja często też porównuję ten świat nasz relacji damsko-męskich do komórki jajowej i walki plemników, nasienia męskiego. Że mężczyźni uwielbiają walkę, konkurencję, zdobywanie, pokonywanie przeszkód. I te wszystkie przeszkody, które mężczyzna pokonuje w drodze do ciebie, całą tą pracę, walkę i aktywność, On lubi tak naprawdę, to mu sprawia frajdę. I ty wcale nie masz być otwarta dla niego też seksualnie szybko, bo mężczyźni lubią zdobywać. I musisz wiedzieć, że cały ten proces zakochiwania dokonuje się w umyśle mężczyzny w tym procesie zdobywania ciebie. Więc jeżeli ty za szybko pójdziesz z nim do łóżka, to zamkniesz ten proces i możesz pozostać w tym związku już zawsze jako właśnie w cudzysłowie tej szufladce jego seks. A ty nie chcesz być w tej szufladce seks, tylko chcesz być w szufladce miłość. Bo mężczyźni różnią się w swoim umyśle w takim znaczeniu, że oni nie łączą tak uczuciowo czy emocjonalnie ze sobą różnych sfer życia, że mają takie przegródki w głowie, takie szufladki, że jak są w pracy, to są cali w pracy, są tacy jednozadaniowi. I też sferę seksu nie łączą z miłością. I dlatego <laughs> warto to wiedzieć, że żeby mężczyzna przeszedł z tej szufladki zatytułowanej seks do tej szufladki miłość, w której ty jesteś, to jest to proces, który on musi dokonać w sposób inny niż ty, bo ty masz w głowie wszystko ze sobą połączone emocjonalnie i ty możesz zakochać się o wiele szybciej, łatwiej i szybciej to poznać, zrozumieć. I nie daj Boże mu jeszcze o tym powiedzieć. Nie mów mężczyźnie pierwsza o tym, że go kochasz, w nadziei otrzymania tego zwrotu, bo to go zniechęca. Możesz być nawet taką drama queen, taka, taka kobieta właśnie, która chce odwzajemnienia uczuć zbyt szybko, jest postrzegana przez mężczyznę jako taka drama queen, taka za bardzo i oni uciekają od takiej kobiety. Dlatego mam nadzieję, że ten filmik naświetli Ci troszkę, że to nie tędy droga, że bądź właśnie taka zimna, ale to nie chodzi o manipulację. Po prostu kobieta królowa się szybko nie angażuje uczuciowo, tylko bądź z tym takim dystansem do, do tego mężczyzny i zajmij się własnym życiem. Zajmij się tym, co sprawia Ci przyjemność w Twoim życiu, swoją pasją, a ten mężczyzna sobie poradzi. Ty go zostaw, ty mu nie pomagaj i zobaczysz pewnego dnia, ale niestety mogą być to miesiące, Spotkacie się w tym miejscu, o którym ty marzysz. I to jest ta tajemnica zbudowania związku opartego na miłości, na romantycznej miłości. I wtedy też otrzymasz ten seks, o którym marzysz. Seks, który będzie sprawiał ci ogromną przyjemność, dlatego że ten mężczyzna będzie starał się ciebie rozpieścić i będzie cię na rękach nosił i, i zrobi dla ciebie wszystko. I przeżyjesz niesamowite chwile. Będziesz się dobrze w tej relacji bawić, a nie ciężko pracować, tak? Żeby tą, ten zwrot miłości otrzymać. Więc spokojnie zrelaksuj się, bądź właśnie jak ta komórka jajowa w takim znaczeniu jak królowa i pozwól, żeby ten mężczyzna całą tą drogę zrobił sam. Mężczyźnie się nie pomaga. I ty powinnaś być cierpliwa. Ta, ta kobiecą cechą jest taka cierpliwość. To, że, że wiesz, że to wymaga od niego dłuższego czasu. I jak to wiesz, to kiedy on może po miesiącach w końcu właśnie, albo nie inaczej, może na przykład zniknął i kiedy on po dłuższym czasie wróci jednak do ciebie, bo odkryje po długim czasie, że on jednak ciebie kocha i to mu tyle zaczęło. Dopiero jak zniknęłaś właśnie, jak ciebie nie było w jego życiu, to on dopiero odkrył, że on jednak ciebie kocha i to jest, i to bardzo często się zdarza. Nie, że wtedy, kiedy ty pracowałaś, dawałaś, tylko wtedy, kiedy ty jednak się wycofałaś, kiedy, kiedy on albo on odszedł dlatego, że ty byłaś za bardzo w plusie, a dwa plusy się nie przyciągają, to jeżeli on wróci do ciebie po takim dłuższym czasie, czasami jest to nawet dwa miesiące, to nie rób focha. To się nie obrażaj wtedy, nie? W tym swoim świecie uczuciowym, tylko wiedz, że tak po prostu jest. Że, że potrzeba było, żeby ciebie zabrakło, żeby ciebie nie było, żebyś była w minusie w jego życiu, żeby on mógł odkryć, że coś do ciebie czuje, że, że miałaś to coś, albo że masz to coś, że on chce tworzyć z tobą związek. I z tym ciebie zostawiam. Mam nadzieję, że wlałam wartość, jakieś światło w budowanie tych trwałych, satysfakcjonujących związków. Jeśli tak, to proszę o polubienia, o subskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś. Zapraszam kobiety na moją grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!